Witam wszystkich. Dzisiaj <clears throat> zaprezentuję Wam aktualizację skryptu na Freeza. Dodałem takie rzeczy jak to, żeby nie dało się jeść podczas Freeza albo rzucać pereł, czy stawiać i niszczyć bloków. Dobra, a więc komenda się nie zmienia. R freeze on. I teraz ja mogę się dalej ruszać, bo mam opa, ale teraz sobie opa zabiorę. I już się ruszać nie mogę, cofa mnie. Sobie weźmy perłę. I jesteś zamrożony, nie możesz użyć tego przedmiotu. Weźmy sobie, nie wiem, jakieś żarcie. I tak będę jadł, jadł i się nie najem. Tak samo z refilem, też nie dostanę tych efektów właśnie. Niszczyć bloków nie mogę, tak samo stawiać. Strzelać z łuku albo kuszy też nie mogę. Albo więc na przykład jak gracze się gonią, to nie powinni móc się, tak samo nie można się bić, ale nie mam na kim pokazać, no chyba że dam sobie opa. I sprawdźmy, czy to tak będzie, to będzie tak działało, czy nie, bo nie wiem w sumie. I teraz deop. A, nie zapomniałem, że mnie deop nie da. Ukośnik r freeze off, r freeze on. I teraz deop remi.pl. O, Poprawię jeszcze wiadomość przed publikacją, żeby jak będziesz atakować, jak będzie się atakował mob, to żeby pisało nie możesz atakować, albo tak zostawię. Dobra. A więc to chyba na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Skrypt pobierzecie na Discordzie w opisie. I już niedługo planuję skrypt na craftowanie itemów, tak jak na igrzyskach. Pa!